W danym roku na, na organizacje pozarządowe. W naszym przypadku są to dotacje, które będą wydatkowane i są zaplanowane w projekcie budżetu na przyszły rok na działalność sportową, na działalność kulturalną, na działalność z zakresu realizacji programów przeciwdziałania alkoholizmowi i narkomanii oraz na dowóz dziecka niepełnosprawnego przez właśnie organizacje pozarządowe. Łącznie około dwieście tysięcy, ponad, bo razem dwieście czterdzieści osiem tysięcy złotych jest w budżecie na przyszły rok. I aby to wszystko mogło funkcjonować i wejść w życie, konieczne jest podjęcie tej uchwały w sprawie przyjęcia rocznego programu współpracy Gminy Orły z organizacjami pozarządowymi na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo dziękuję. Proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Czy są pytania do niniejszej uchwały? Myślę, że dosyć szeroko omówiliśmy to na komisji. Nie widzę, więc proszę przewodniczącego pana Komisji Kultury, Oświaty i Spraw Socjalnych, pana Jarosława Dyrdę, o opinię do uchwały.
Komisja Kultury, Oświaty i Spraw, Rady, Spraw Socjalnych Rady Gminy Orły opiniuje pozytywnie projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. Za podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia rocznego programu współpracy Gminy Orły z organizacjami pozarządowymi na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok głosowało dwunastu radnych. Nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. Uchwałę podjęto dwunastoma głosami. Trzeci projekt uchwały to jest rozpatrzenie petycji wójta gminy Solina. Proszę zastępcę przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pana Jarosława Dyrdę o omówienie uchwały.
Uchwała, propozycja uchwały numer sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Orły z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie rozpatrzenia petycji wójta gminy Solina na podstawie artykułu osiemnastego b ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dziewiątego ustęp drugi, artykułu dziesiątego ustęp pierwszy oraz artykułu trzynastego ustawy z dnia jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku o petycjach Rada Gminy uchwala co następuje. Po rozpatrzeniu petycji wójta gminy Solina z dnia trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rada Gminy wyraża poparcie działań w zakresie oczyszczania dorzecza Jeziora Solińskiego i Jeziora Myczkowskiego. Paragraf drugi. Uzasadnienie do sposobu rozpatrzenia petycji stanowi załącznik do dzisiejszej uchwały. Paragraf trzeci. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Orły do zawiadomienia podmiotu wnoszącego petycję o sposobie jej rozpatrzenia. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i Teraz uzasadnienie <clears throat> do niniejszej uchwały. Zgodnie z artykułem osiemnastym b ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami, Rada Gminy rozpatruje skargi na działanie wójta i gminnych jednostek organizacyjnych, wnioski oraz petycje składane przez obywateli. W tym celu powołuje Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. W dniu trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Rady Gminy Orły wpłynęło, wpłynęła petycja wniesiona przez wójta gminy Solina w sprawie poparcia starań gminy Solina złożona w interesie publicznym w zakresie poparcia starań gminy Solina dotyczących pilnego podjęcia działań w zakresie oczyszczenia dorzeczy Jeziora Solińskiego i Myczkowieckiego. Zgodnie z artykułem osiemnastym b ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy rozpatruje skargi na działanie wójta i gminnych jednostek organizacyjnych, wnioski oraz petycje składane przez obywateli. W tym celu powołuje Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. W związku z powyższym, stosownie do kompetencji wynikających z artykułu osiemnaście b ustęp pierwszy ustawy o samorządzie gminnym, zgodnie z paragrafem pięćdziesiątym pierwszym ustęp pierwszy punkt trzeci uchwały Rady Gminy Orły z dnia dwunastego października dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie statutu Gminy Orły, Dziennik Urzędowy Województwa Podkarpackiego, pozycja cztery cztery osiem cztery, Rada Gminy Orły po zapoznaniu się z przedmiotową petycją przekazała ją w dniu dwudziestego szóstego października bieżącego roku do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Orły celem analizy, przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego oraz wypracowania opinii i propozycji jej rozpatrzenia. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, zwana dalej komisją, po zapoznaniu się z przedmiotem petycji na posiedzeniu w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podjęła następujące ustalenia w sprawie. W uzasadnieniu wniesionej petycji podano, że Jezioro Solińskie, największy sztuczny zbiornik w naszym kraju, oraz Jezioro Myczkowieckie stanowią fundament turystyki Podkarpacia, czyniąc z gminy Solina jeden z najbardziej atrakcyjnych regionów turystycznych naszego kraju. Walory krajobrazowe, unikatowa fauna i flora, duża przestrzeń oraz bardzo szeroka paleta możliwości rekreacyjnych przyciągają każdego roku wiele osób wypoczywających, zwiedzających ten piękny zakątek, również z terenu gminy Orły. Od kilku lat samorząd gminy Solina zwraca uwagę na bardzo poważny problem zmniejszenia zdolności retencyjnych oraz dostępności, a tym samym atrakcyjności rekreacyjnej akwenów Solińskiego i Myczkowieckiego. Szczególnie w okolicach dorzeczy rzek San, Solinka, Wołkowyjka konieczne jest natychmiastowe uruchomienie środków finansowych oraz realizacja inwestycji, która polegać będzie na odmuleniu, oczyszczeniu zbiornika i jego dorzeczy z rumowiska powstałego na skutek różnych procesów erozyjnych, w tym głównie nanoszenia przez cieki wpływające do zbiorników. Podkreślić należy, że oba zbiorniki stanowią rezerwuary wody pitnej dla mieszkańców, turystów i kuracjuszy odwiedzających gminę Solina.
Gmina Solina zrealizowała w ostatnich ośmiu latach szereg ważnych inwestycji z zakresu gospodarki wodno-ściekowej, aby zapewnić najwyższe standardy jakości wody wykorzystywanej do rekreacji oraz przeznaczonej do spożycia przez ludzi. Budowa czterech nowych oczyszczalni ścieków oraz sieci kanalizacji sanitarnej w kilku miejscowościach gminy, zmiana technologii oczyszczania ścieków, przebudowa trzech stacji uzdatniania wody. To najważniejsze zrealizowane zadania o charakterze proekologicznym. Bez wątpienia podjęte przez samorząd działania i powstałe nowoczesne obiekty oczyszczające ścieki, między innymi z bakterii, wirusów, sporów, pleśni, mikroplastiku oraz antybiotyków,